Cześć widzowie, cześć youtuberzy. W tym odcinku pokażę Wam, jak ustawić systemy bezpieczeństwa motocyklu Tracer 9 GT po to, żeby dało się nim jeździć na jednym kole. Jeśli Cię to interesuje, zostań do końca. Nasz bohater to Tracer 9 GT, rok 2.21 w górę. Wszystkie ustawienia są takie same dla tego rocznika w górę. Przekręcamy stacyjkę. Pamiętajcie, że ustawienia można wprowadzać tylko gdy motocykl jest zatrzymany, inaczej tego nie wprowadzicie. Aby ustawić systemy bezpieczeństwa i pozwoliły one Wam na jazdę na jednym kole, musicie wejść w menu główne w motocyklu przy użyciu pokrętła z prawej strony kierownicy. Przechodzimy do menu ustawień głównych w motocyklu. Przechodzimy do manualnych ustawień systemu bezpieczeństwa. I tutaj mamy nasze ustawienia. TCS. TCS to jest Traction Control, to jest system kontroli uślizgu koła, gdy jedziecie na wprost. Ustawiamy go na pozycję 1. System SCS jest to system kontroli uślizgu bocznego koła. Ustawiamy go na pozycję 1. System Lift Control. System Lift Control wyłączamy zupełnie. Jest to system, który reguluje prędkość unoszenia się przedniego koła podczas przyspieszania. Ten system nie pozwoli Wam w pełni korzystać z możliwości tego motocykla podczas jazdy na jednym kole. Takie ustawiacie ustawienia w menu głównym motocykla. Wychodzimy. Wychodzimy z menu, nie będzie nam już potrzebne. I teraz te ustawienia, które wprowadziliśmy, znajdują się pod pozycją Traction Control, czyli TCS Mode. Przechodzimy na system TCS Mode i przestawiamy go na ustawienie M, czyli manual, czyli te, które wprowadziliśmy przed chwilą w menu głównym motocykla. Dzięki takiemu ustawieniu będziecie mogli jeździć na jednym kole i system nie będzie Was ograniczać. Oczywiście w pewnym stopniu. Przy bardzo długich jazdach na jednym kole może dojść do odcięcia zapłonu, ponieważ system kontroli trakcji może wyczuć, że przednie koło się zatrzymało. Bywa to czasami, może się zdarzyć w bardzo ekstremalnych przypadkach. Ale jest to najlepsze ustawienie bez wyłączania systemów bezpieczeństwa całkowicie. Wtedy pozwala Wam to na jazdę na jednym kole, ale nie wyłącza zupełnie systemów i nie będą one się też za każdym razem resetować po każdym wyłączeniu stacyjki. Aby jeździło się Wam lepiej na jednym kole, proponuję moje najlepsze ustawienie, które mam, to przy pomocy oczywiście guzika Mode przestawić zawieszenie w tryb turystyczny, czyli mamy ustawienie A2, to jest to, że amortyzator będzie szybciej się cofał do góry, kiedy odpuścicie gaz i dacie gaz, żeby go postawić na koło. I system D-Mode, który ustawia reakcję na manetkę gazu. Ustawiam na pozycję 3. Jest on wtedy dosyć łagodny, pozwala na podniesienie koła, ale łagodnie reaguje na manetkę gazu, dzięki czemu łatwiej jest Wam kontrolować jazdę na jednym kole, kiedy już to koło będzie w powietrzu. To było moje ulubione ustawienie do jazdy na jednym kole. Możecie popróbować innych, ale uważam, że to jest bezpieczne i pozwala na jazdę na jednym kole. Oczywiście w granicach rozsądku. Pamiętajcie, żeby uważać na siebie i na innych uczestników ruchu. Jazda na jednym kole może być niebezpieczna. Ja się z Wami żegnam i zapraszam na kolejne poradniki z serii obsługi motocykla Tracer 9 GT i innych. Fabiqmoto, piąteczka. Cześć!
Jest właśnie.
Guma będzie?
Nie wiem, zastanawiam się. No dobra.